Zapraszam na kanał The Expert, jedyny taki w polskim internecie. Ten kanał prowadzi człowiek wyjątkowy. Jest to Maks, który ma bardzo ogromne doświadczenie jako konstruktor. Parę dni temu udzieliłem wywiadu dotyczącego marki osobistej. Udzieliłem tego wywiadu na kanale The Expert i niektórzy mówią, że marka osobista to jest to, co mówią o tobie, gdy wychodzisz z pokoju. Jeżeli obejrzysz ten wywiad, to naprawdę zasubskrybuj ten kanał, bo warto, bo może ominąć cię bardzo ciekawa informacja, a te informacje pojawiają się cyklicznie i naprawdę są bardzo, bardzo interesujące i jeżeli cokolwiek masz do czynienia, twój zawód, twój kierunek studiów, czy powiedzmy może interesujesz się inżynierią i projektowaniem i może dopiero planujesz być konstruktorem, to to jest jedyny kanał w polskim internecie, który tego typu informacje porusza. Zapraszam na wywiad, który podlinkuję w opisie pod tym wideo.